Śmierć. Każdy z nas tutaj obecnych o niej słyszał. W pierwszej części naszego programu chcielibyśmy Państwu pokazać, jak się one, skąd się one właściwie wzięły. Było raz trzech braci, którzy wędrowali opustoszałą, krętą drogą po zmierzchu, o zmierzchu. Doszli w końcu do rzeki zbyt głębokiej, by przez nią przejść, i zbyt groźnej, by przez nią przepłynąć. Bracia znali się jednak na czarach, więc po prostu machnęli różdżkami i wyczarowali most nad zdradziecką toryą. Byli już w połowie mostu, gdy drogę zagrodziła im zakapturzona postać. I śmierć przemówiła do nich. Była zła, że tym trzem nowym ofiarom udało się ją przechytrzyć, bo zwykle wędrowcy tonęli w rzece. Nie dała jednak z nich rady. Postanowiła udać, że podziwia czarodziejskie uzdolnienia trzech braci i oznajmiła im, że każdemu należy się nagroda za przechytrzenie śmierci. I tak najstarszy brat, który miał wojownicze usposobienie, poprosił o różdżkę, której magiczna moc przewyższyłaby moc każdej z istniejących różdżek i za pomocą której zwyciężyłby w każdym pojedynku. Różdżkę godną czarodzieja, który pokonał śmierć. I śmierć podeszła do najstarszego drzewa rosnącego nad brzegiem rzeki. Wycięła z jego gałęzi różdżkę i dała najstarszemu bratu, mówiąc:
Oto różdżka z czarnego bzu, zwana czarną różdżką. Mając ją w ręku, prze... zwyciężysz każdego.
Drugi w kolejności starszeństwa brat, który miał złośliwe usposobienie, postanowił jeszcze bardziej pogorzyć śmierć i poprosił o moc wzywania zmarłych z zagrobu. I śmierć podniosła gładki kamień z brzegu rzeki, dała mu go i powiedziała, że ów kamień ma moc ściągnięcia umarłego z zagrobu. Potem śmierć zapytała najmłodszego brata, co by chciał od niej dostać. A był on z nich trzech najskromniejszy, a także najmądrzejszy, więc nie ufał śmierci. Poprosił o coś, co pozwoliłoby mu odejść z tego miejsca, nie będąc ściganym przez śmierć. I śmierć, bardzo niechętnie, wręczyła mu swoją pelerynę ninja. Wówczas śmierć odstąpiła na bok i pozwoliła trzem braciom przejść przez rzekę i powędrować dalej, zdobyć uczynili, rozprawiając o przygodzie, Im się przyczepiła, podziwiając dary śmierci. I zdarzyło się, że trzej bracia się rozstali, każdy poszedł własną drogą. Pierwszy brat wędrował przez tydzień lub dwa, aż doszedł do pewnej dalekiej wioski i odszukał czarodzieja, z którym się kiedyś pokłócił. Mając czarną różdżkę w ręku, nie mógł przegrać pojedynku, który nastąpił. Zostawił ciało martwego mnicha na podłodze, a sam udał się do gospody, gdzie przechwalał się głośno mocą swojej różdżki, którą dał od samej śmierci, dzięki której stał się niezwyciężony. W samej nocy najstarszego brata, który leżał w łóżku odurzony winem, podkradł się inny czarodziej. Zabrał mu różdżkę i na wszelki wypadek podetnął mu gardło. I tak śmierć zabrała pierwszego brata. Tymczasem drugi brat powędrował do własnego domu, w którym mieszkał samotnie. Zamknął się w izbie, wyjął kamień, który miał moc ściągania zmarłych zza grobu i obrócił go trzykrotnie w dłoni. Ku jego zdumieniu i radości natychmiast pojawiła się przed nim postać dziewczyny, którą kiedyś miał nadzieję się ożenić, zanim spotkała ją przedwczesna śmierć. Była jednak smutna i zimna, oddzielona od niego jakby woalem. Choć wróciła zza grobu, nie należała prawdziwie do świata śmiertelników i bardzo cierpiała. W końcu ów drugi brat, doprowadzony do szaleństwa beznadziejną tęsknotą, zabił się, by naprawdę się z nią połączyć. I tak śmierć zabrała drugiego brata. Choć śmierć szukała trzeciego brata przez wiele lat, nigdzie nie mogła go znaleźć. Dopiero kiedy był w bardzo podeszłym wieku, zdjął z siebie pelerynę niewidkę i dał ją swojemu synowi. A wówczas pozdrowił śmierć jak starego przyjaciela i poszedł za nią z ochotą i razem, jako równi sobie, odeszli z tego świata. I tak historia. To jest historia tych trzech synów śmierci. Wszyscy wiedzą już, w jaki sposób one służyły, więc teraz chcielibyśmy przedstawić, jak ich wykorzystanie wygląda w czasach obecnych.
Peleryna nie. Kamień wskrzeszenia.